Fani Bagiego i Magdy Tarnowskiej byli przekonani, że po finale Tańca z Gwiazdami para tworzy coś więcej niż tylko ekranową chemię, bo w programie był ślub na parkiecie, była złota bransoletka, były czułe wyznania i tajemnicze zasłanianie twarzy podczas słynnego tango Argentino, które wyglądało jak pocałunek. Ale tydzień po finale Bagi pojawił się u Wojewódzkiego i wywrócił wszystko do góry nogami. Przyznał, że od początku programu wszyscy ich łączyli i że produkcja specjalnie dała im choreografię z kultowym pocałunkiem Halejcio i Barańskiego, licząc, że zrobią to samo. On jednak nie chciał brać udziału w medialnej grze. Powiedział wprost, że był świadomy, że po pocałunku internet wybuchnie, ale nie chce iść po linii najmniejszego oporu. Mało tego, Bagi ogłosił, że jest singlem, a pierścionek, który kupił do ślubnej choreografii, był i już go nie ma. Podkreślił, że zarówno on, jak i Magda nie tworzą pary w życiu prywatnym, a cała romantyczna aura to była tylko energia sceniczna i taneczna historia opowiedziana w programie. Dla fanów to kubeł zimnej wody, bo duet, który wyglądał jak początek wielkiej miłości, okazał się jedynie piękną ekranową iluzją.